Godzina, ratunku, ratunku, ratunku. Gdzie, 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 gdzie? A, muszę się założyć szalik. Nie nagrywaj, nagrywaj no to. Ała! Jak głupi ten szalik. O, muszę iść już do koniczki. Jestem! Spóźnialska ty jedna. No co? Nic się przecież nie stało. No chyba się stało. Mieliśmy iść na tą górę, no. No mieliśmy, mieliśmy. No to idziemy? Idziemy. Chodź. No idź. Znowu się spóźnisz. Biegnę! <clears throat> O, teraz ja jestem pierwsza. A, a zapadam się, ratunku! No i gotowe. Auć! Idę na górę chyba. Jednak tak. Zasło. Na górze. Ale długa droga, nie? No, i jeszcze się do tego spóźniłaś. Ten śnieg tu jest niedomożliwy. No, tu jest za gruby śnieg. Chodźmy. Lepiej może tak pójdziemy gdzieś indziej, bo tu jest za zimno. Ale spada śnieg, ratunku! Muszę tu stanąć. Ja też tu stanę. Ja nie wiem, czy ja się zmieszczę, ale ratunku, ja się położę. Ale zimno na tym śniegu. Ech, ale fajne gałązki. Mm. Uważaj tylko. Wow. Uuu! Ale foja. Faja. Dobra, idziemy na dół. Wiesz. Na dole, czyli tu. Czyli tutaj. O, jak zimno, to zapadam się! Ratuj mnie, ratuj mnie! Ja też się zapadłam. Ale można kopać tunele. O, taki tunel. Wykopałam go dla nas. No. Jak ekstra, wiesz? <laughs> No wiem. Zrobię tu większy tunel. O, tak. Gotowe. Ale fuja. Wracamy do domu. Jest zbyt zimno. Mhm, zbyt zimno. Szybko, wracamy do, do domu. A jestem u ciebie w domu. No, idę się przespać. Koniec!